Witajcie kochani, witam was bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu, tak online, w takiej formie dzisiaj. Gdziekolwiek mnie słyszycie i oglądacie, cieszę się, że mamy przed sobą te kilka, być może kilkanaście minut, gdzie będziemy mogli porozmawiać, usłyszeć kilka myśli o świętach, w tym wspaniałym czasie, w którym jesteśmy, w którym cały czas przesłanie Ewangelii jest aktualne. Słuchajcie, od dwóch tysięcy lat mamy tą możliwość, aby świętować narodziny Jezusa Chrystusa i to jest coś, co chciałbym, żebyśmy mieli okazję rozważyć w najbliższych kilku minutach i wiecie, nieco być może odsunąć to wszystko, co towarzyszy nam, kiedy myślimy o świętach. Nie wiem, jak wielu z was myśli często o sensie świąt Bożego Narodzenia, ale słuchajcie, wiele nam towarzyszy emocji, wiele myśli. Wiecie, być może ktoś z was, kiedy myśli właśnie o tym czasie święta, to jest czas urlopu. Uciekasz od swojej pracy, chcesz zostawić wszystko i ubrać ulubioną piżamę i nie robić nic. Być może tak jest. Być może to jest ten okres, w którym, wiecie, biegamy i próbujemy znaleźć prezenty. Być może jesteś w takiej sytuacji, gdzie myślisz sobie, tak, w tym roku w końcu udało mi się zebrać wystarczającą ilość pieniędzy, żeby kupić aktualny ten prezent, który zawsze chciałem. Albo jesteś w sytuacji, w której myślisz sobie, wow, w tym roku nie jestem w stanie zrobić tego, co chciałbym zrobić. Wiecie, jesteśmy w różnych sytuacjach, w różnych miejscach w naszych domach i naprawdę wiele się dzieje. Być może kiedy myślisz o świętach, wspominasz jakieś tradycje, jakąś, jakąś zabawę, jakąś grę, w której zawsze wszyscy uczestniczyliście, albo potrawy. Prawdopodobnie, jeśli jesteście przy stołach, to stoły są zastawione tymi potrawami, pierożkami, różnymi rzeczami, które tam już czekają na was i to jest super. Ale święta, my wiemy, że to nie jest tylko to. Niektórzy z nas, kiedy myślimy o świętach, to są wspomnienia, to są te historie, w których siedzieliśmy, być może z naszymi rodzicami, dziadkami i e, wiecie, to są naprawdę wzruszające momenty. Czasami, kiedy jest ten moment świąt, wiecie, my mówimy o wielkiej radości, e, ale czasami to są momenty dużo, różne, dużego smutku, którego możemy również doświadczyć. E, bo czasami jest tak, że patrzymy na stół, na miejsce, w którym zawsze ktoś był, a w tym roku go nie ma. Albo nie dojechał, albo być może odszedł. E, I wiecie, my musimy umieć spojrzeć na to, że święta naprawdę budzą wiele emocji, takie szerokie spektrum. Ostatnio słyszałem również taką jedną ciekawą rzecz, ktoś mówił, o święta to jest taki super czas, bo to jest wtedy akurat, kiedy ludzie zaczynają być do, dla siebie naprawdę mili. Przynajmniej przez ten jeden dzień lub dwa. E, więc wiecie, towarzyszy nam wiele, wiele rzeczy, kiedy myślimy o świętach Bożego Narodzenia i e, zobaczcie, jak dużo wymaga, wymagane jest od nas, aby przestawić nasze myślenie, no to zaraz, hej, o co tu chodzi? A wiemy, o co chodzi, a bardziej o kogo tu chodzi, że chodzi o Jezusa Chrystusa i Jego przyjście na świat. Słuchajcie, jest niesamowity fragment w Piśmie Świętym, W Ewangelii Mateusza jeden dwadzieścia trzy, który chciałbym wam przytoczyć. I te, w tej chwili zostawiamy całą naszą tą tradycję i otoczkę świąteczną, która jest być może piękna, wspaniała. I trafiamy na ten piękny werset. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nadadzą mu imię Emanuel, co się wykłada Bóg z nami. Nie ma lepszej rzeczy, którą możemy usłyszeć, jeśli chodzi o te święta, to jest to, że Bóg jest z nami. Bóg przyszedł do nas i chciał być pomiędzy nami, chce być razem z nami i to zmienia wszystko. Wiecie, to jest niesamowita rzecz, którą możemy zobaczyć i na podstawie której możemy poznać Boga, o którym mówimy. Wiecie, przygotowałem sobie kilka myśli związane z tym czasem, z przyjściem Jezusa Chrystusa na świat i chciałbym, żebyśmy mogli sobie taki wylać malutki fundament do tego wszystkiego, co się dzieje, ponieważ jest on niezwykły. Po pierwsze, to co chciałbym, żebyśmy mieli możliwość rozważyć i przypomnieć sobie, to jest to, że Bóg przyszedł do nas. Bóg przyszedł do nas. Wiecie, wielu z nas pamięta być może ten fragment, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Dziękuję. Niektórzy z was dokończyli być może ten fragment, pamiętacie go, znacie go na pamięć, ale to, co wiemy, to jest to, że Bóg przyszedł do nas. Bóg Ojciec wysłał swojego Syna Jezusa na świat, a wyciągając tym samym rękę do każdego człowieka. Kto uwierzy w Jezusa Chrystusa, zostaje przywrócony do miejsca społeczności z Bogiem Ojcem. Nie ma nic piękniejszego, kiedy słyszymy tą, tą wspaniałą, wspaniałą wieść. Wiecie, zawsze ekscytuje mnie to i nieco zadziwia, że ten wielki, wszechmocny, wszechobecny, wszechpotężny Bóg, jakikolwiek przymiotnik nie użyjesz, ten wielki Bóg zdecydował się być z człowiekiem. Zdecydował się zejść do nas, do ludzi grzesznych, do ludzi, którzy nie byli nim zainteresowani i wyciągnąć w naszą stronę rękę z nadzieją, że być może uwierzymy w Jego Syna, Jezusa Chrystusa. Więc to jest coś pięknego, że Bóg przyszedł do nas. A inna wspaniała rzecz jest taka, druga, że Bóg żył pomiędzy nami. Jeżeli możecie sobie przypomnieć, Jan napisał takie słowa, a słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. I ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. A słowo ciałem się stało i co zrobiło? Zamieszkało. <laughs> Nie odwiedziło nas, nie wpadło na chwilę. Bóg nie przyszedł powiedzieć hello i zniknął. Zamieszkał pomiędzy nami, ponieważ to możemy zobaczyć coś niezwykłego na temat naszego Boga, Jego charakteru i myśli o nas, że Bóg zawsze chciał być pomiędzy ludźmi. On nie chciał być nigdy zamknięty w jakiejś skrzyni, w jakimś pięknym budynku, w jakiejś pięknej rzeźbie. Bóg zawsze chciał być z człowiekiem. Ze mną i z tobą. I kiedy patrzymy na historię Jezusa, który przyszedł Stał się, to, to słowo, którym był, stało się ciałem, zamieszkał pomiędzy nami, był z ludźmi. Zawsze zadziwia mnie to, że On zdecydował się być z normalnymi ludźmi. Ze zwykłymi ludźmi, którzy po prostu żyją, robią swoje rzeczy, pracują, a On jednak decyduje się być pomiędzy nimi. I w taki szczególny sposób przyszedł do, do uczniów i możemy o tym czytać w Piśmie Świętym, zaprosił ich na trzyletnią podróż, aby po prostu z nimi byli, z nim byli. To, co mnie również fascynuje i zadziwia, to jest to, On nie dał im nowego stroju, On nie dał im nowego religijnego języka, rytuałów. On mówi, słuchajcie, po prostu bądźcie ze mną i zobaczycie, kim jest Bóg, kim jest Bóg Ojciec, jak może wyglądać fantastyczna relacja, do której powołany jest każdy człowiek. Ja lubię ujmować to w ten sposób, że Bóg nie jest religijny. I to jest jedno z przesłań, które towarzyszyło również Jezusowi Chrystusowi. Pokazał Boga, który nie jest religijny, który chce być z człowiekiem, który żył pomiędzy nami. I trzecia rzecz, kiedy myślimy o Jezusie Chrystusie, tak niezwykłej postaci dla nas wszystkich, to jest to, że dał siebie, to znaczy pozwolił się ukrzyżować i my wiemy, że zmartwychwstał po trzech dniach. A, i po tym, kiedy zmartwychwstał, powiedział te piękne słowa w Mateusza dwadzieścia osiem dwadzieścia. Oto ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Ale jak? To jest coś niezwykłe. Zobaczcie, Bóg po pierwsze przyszedł do nas, zdecydował się przyjść do nas, po drugie żył pomiędzy nami, a po tym wszystkim jeszcze powiedział, ja jestem z wami do końca świata, będę z wami zawsze. Wiecie, to jest coś niezwykłego, że ty i ja możemy dzisiaj doświadczyć obecności żywego i prawdziwego Boga. I tak naprawdę jest wszystko gotowe, wszystko zostało przygotowane przez Niego, abyśmy mogli z tego skorzystać, abyśmy mogli odpowiedzieć na Jego zaproszenie. Chciałbym nam dzisiaj wszystkim przypomnieć, że zostaliśmy zaproszeni do przebywania z Bogiem. Moje pytanie jest takie, czy ktoś z nas da się na to namówić? Czy odpowiemy na to zaproszenie? Chciałbym dzisiaj, żebyś mógł być może uchwycić się tej jednej rzeczy, aby otworzyć swoje serce na Boga w tym roku. Nie tylko w te święta. Masz przed ca- cały rok przed sobą. Masz wiele miesięcy, wiele tygodni. Być może jest coś dobrego, co możesz zrobić, a jakieś kroki poczynić, ale przede wszystkim otworzyć swoje serce na Boga. Kiedy myślę o Jezusie Chrystusie, kiedy myślę o Bogu Ojcu, wiecie, wyobrażam sobie Boga Ojca jako tego, który daje nam zaproszenie i mówi, słuchajcie, chcę być z ludźmi. Ja przyszedłem po to, nie żebyście coś odprawiali, nie żebyście nauczyli się nowych wersetów na pamięć jedynie, nie żebyście nauczyli się nowych hymnów. Chcę po prostu z wami być. Tam, gdzie jesteście, abyście mogli doświadczyć zupełnie, zupełnie nowego życia. I teraz wyobrażam sobie, że Bóg Ojciec jest jak ten ojciec, który od dawna nie widział swoich dzieci i widzi je być może wchodząc do domu i wita je z, z, rozporta, z, rozporta, z, Z otwartymi ramionami. <laughs> Wita ich z otwartymi ramionami. Wiecie, ja mam małą córkę i za każdym razem, kiedy wchodzę do domu, witam ją po prostu tak, rzucam się jej na, na, na szyję, też czekam na jej odpowiedź. I chciałbym, żebyś dzisiaj mógł, myśląc o tym, co się wydarzyło dwa tysiące lat temu, myśląc o Jezusie Chrystusie, który przyszedł na świat, pomyślał właśnie o tym w ten sposób. Tak Bóg pokochał świat. Bóg pokochał ciebie i mnie i to jest Jego gest. To są otwarte ręce i Bóg czeka na twoją i moją odpowiedź. Czy otworzysz się na Niego? Czy odpowiesz na to zaproszenie, aby móc być z Bogiem tutaj, na ziemi? Nie, nie, nie jeszcze tam w niebie, spokojnie, spokojnie, ale żebyś mógł doświadczyć Jego życia tutaj. Więc jaka jest twoja odpowiedź na Boże otwarte ręce? I teraz chciałbym, żebyś naprawdę nie myślał o tych kilku rzeczach. Nie myśl o tym, a ja muszę najpierw poprawić swoje życie. Ja przestanę grzeszyć. A ja muszę być trochę lepszy, muszę więcej dobrych uczynków zrobić. A ja, to oznacza, że ja muszę chyba się zacząć więcej modlić. A być może to ja muszę zacząć przychodzić do kościoła. Mm-mm. Pamiętaj, co powiedziałem. Bóg nie jest religijny. Te wszystkie piękne rzeczy, które będziesz miał okazję zrobić, one są czymś, co przychodzi po tym, kiedy twoje serce jest otwarte i pełne miłości do Boga. Dzisiaj to, co możemy zrobić, ty osobiście i my wszyscy przy naszych stołach, myśląc o, o Bogu i o tym, że jest napisane Emmanuel, Bóg z nami. To znaczy ty i ja możemy Go dzisiaj doświadczyć. To, co możemy zrobić, to po prostu otworzyć swoje serce i powiedzieć: Panie Jezu, Panie Jezu, przyjdź, bądź z nami. Daj nam siebie doświadczyć. I wiecie co? On to zrobi. Gwarantuję to wam. Gwarantuję to wam, że każdy człowiek, kto woła w swoim sercu do Boga, może go doświadczyć. Bóg odpowiada na to pragnienie serca. Więc myśląc o tych kilku rzeczach dzisiaj, dobrze będzie razem, razem być, razem mieć okazję porozmawiać o tym, co Bóg zrobił, być może już do tej pory w naszym życiu, ale myśleć o tej perspektywie, jak, jak zrobić to, żeby dla, dla Boga, który jest dzisiaj dostępny, otworzyć się jeszcze bardziej. Więc zostałeś zaproszony, ty i ja zostaliśmy zaproszeni do przebywania razem z Bogiem. Czy dasz się namówić w takim razie na to? Czy otworzysz swoje serce? Pamiętaj i pamiętajmy, że Jego ręce są szeroko otwarte na każdego z nas. I to jest coś pięknego. Emmanuel, Bóg z nami. Kończąc już, chciałbym wam przypomnieć, często czytamy o tym, że Bóg jest wszechobecny. I to jest prawda, ale On nie wszędzie jest w taki sam sposób. To, że dzisiaj Bóg jest wszechobecny, nie oznacza, że być może jest obecny właśnie tam, gdzie ty jesteś, ponieważ to zależy od twojej odpowiedzi. I moją modlitwą dzisiaj jest i pragnieniem, abyś w sercu, tutaj wewnątrz, odpowiedział na Jego zaproszenie.
Słuchajcie, pomódlmy się w takim razie na koniec dzisiaj przy naszych stołach, czy gdziekolwiek macie okazję oglądać to przesłanie. Drogi Ojcze, dziękuję Ci za to, że dwa tysiące lat temu przysłałeś swojego Syna Jezusa Chrystusa na świat. Dziękuję Ci za to, że On umarł za każdego człowieka, stał się drogą dla każdego grzesznego, aby być świętym i umiłowanym, aby stać się Twoim dzieckiem. I dzisiaj, Panie, ja modlę się o każdą osobę, która odpowiada na to zaproszenie, które Ty zrobiłeś dla nas, na tą drogę, którą przygotowałeś dla nas. Modlę się o każdą osobę, abyśmy byli pełni pragnienia i zapału, aby poznać Cię lepiej, aby żyć życiem, które Ty masz dla nas, abyśmy nie myśleli tylko o życiu chrześcijańskim jako o religijności i rytuałach i praktyce, ale żebyśmy naprawdę mogli czerpać z tego wszystkiego, co Ty nazwałeś relacją i prawdziwą miłością. Amen. Kochani, dziękuję, że byliście dzisiaj. Mam nadzieję, ja życzę Wam, może to nie jest nadzieja, ale życzę Wam bardzo, aby te święta były przepełnione miłością, śmiechem, e, zabawą, jedzeniem. Korzystajcie z tego wszystkiego i nie zapomnijcie, że On jest z Wami. Z Bogiem.